Czy właśnie doczekaliśmy się tego, o czym marzą od dawna miliony ludzi? I czy to ten moment, kiedy mamy tę mityczną, magiczną pigułkę na odchudzanie i w końcu można odpuścić jedzenie sałatek i chodzenie na spacery, no bo przecież tabletka załatwi sprawę za nas. Czy to prawda? O tym w dzisiejszym odcinku. Ozempic to lek, który w ostatnim czasie zyskał dużą popularność jako lek pomagający zrzucić nadmierne kilogramy. Lek ten został dopuszczony do sprzedaży jako lek do leczenia cukrzycy typu drugiego u osób dorosłych, ale okazało się, że jego efektem ubocznym jest wyraźny spadek masy ciała u osób go stosujących. Jak możemy przeczytać w artykule na vogue kropka p l, żaden inny preparat medyczny nie wzbudził takich emocji od lat, a na samym TikToku nazwa Ozempic stała się hashtagiem sezonu, zdobywając siedemset dwadzieścia sześć milionów wyświetleń. Eksperci jednak podkreślają, że Ozempic wcale nie jest jedynym, ani nawet pierwszym preparatem, który ma działanie odchudzające i który często jest właśnie stosowany między innymi w cukrzycy typu drugiego. To dlaczego właśnie on, dlaczego Ozempic zyskał taką sławę? Prawdopodobnie to dlatego, że Elon Musk pochwalił się na Twitterze swoim sukcesem związanym z redukcją masy ciała i wymienił właśnie Ozempic i semaglutyd jako bohaterów swojej metamorfozy. Redakcja na temat kropka p l nazwała to groźnym efektem Elona Muska. Groźnym, bo na skutek tego działania w aptekach zaczęło brakować leku dla cukrzyków, no bo ludzie zaczęli go kupować, żeby schudnąć. Jednak rekomendowany jest on jedynie dla osób z cukrzycą typu drugiego, czy osób z nadwagą i otyłością, które jednocześnie chorują na cukrzycę typu drugiego. W innym wypadku może to być niebezpieczna ingerencja w gospodarkę cukrową oraz codzienny bilans energetyczny, bo codzienne głodzenie się na skutek tego, że nie chce się nam nagle jeść, może wpłynąć bardzo negatywnie na zdrowie oraz zapętlić problemy z masą ciała, choć wtedy już problem z masą ciała staje się drugorzędny na tle chociażby mocno zaburzonej gospodarki hormonalnej całego organizmu. Ale zacznijmy od początku, czyli jaki mechanizm stoi za tym magicznym lekiem? Substancją czynną w Ozempiku jest semaglutyd, peptyd, który naśladuje naturalny hormon w organizmie o nazwie G L P jeden, aktywując tym samym receptory G L P jeden. Hormon ten jest wytwarzany przez układ trawienny, a dokładnie przez komórki naszego jelita cienkiego w odpowiedzi na spożycie przez nas posiłku, no i działa zarówno na mózg, jak i na układ trawienny. Analogicznie działa semaglutyd, a najprościej wyjaśnić jego działanie na czterech głównych mechanizmach, za które właśnie odpowiada. Po pierwsze, pomaga trzustce wytwarzać więcej insuliny, czyli hormonu, który jest niezbędny, aby nasze komórki prawidłowo korzystały z cukru jako z energii oraz aby mogły go magazynować w formie takiego naszego cukru zapasowego, czyli glikogenu. Po drugie, semaglutyd zmniejsza ilość glukagonu, hormonu, który zwykle zwiększa ilość cukru we krwi, kiedy jest takie zapotrzebowanie w naszym organizmie.
Dzięki temu poziom cukru we krwi nie rośnie zbyt szybko. Po trzecie, spowalnia to, jak szybko jedzenie opuszcza żołądek. A co za tym idzie, cukier z tego, co spożyliśmy, dostaje się do krwi wolniej, co pomaga utrzymać poziom cukru na właściwym poziomie. I po czwarte, działa hamująco na apetyt, co prowadzi do zmniejszenia spożycia kalorii, ponieważ działa on na układ nerwowy, wpływając na ośrodki regulujące apetyt w naszym podwzgórzu. W ten sposób zmniejsza się nasz apetyt, a mózg dostaje informację, że w zasadzie to nie jesteś głodny. Jeśli nie interesują Cię szczegóły dotyczące badań klinicznych, przejdź po prostu do następnego rozdziału. Rozdziały zobaczysz w opisie do tego filmu albo na osi czasu. Taki mechanizm działania Ozempiku powoduje, że efektem ubocznym kontroli poziomu cukru w organizmie była znacząca redukcja masy ciała u osób badanych. Dlatego też aktualnie lek został zatwierdzony przez Agencję do Spraw Żywności i Leków jako lek pomagający redukować masę ciała osobom z nadwagą i otyłością, co potwierdziły właśnie badania kliniczne z udziałem otyłych pacjentów. Jednym z ciekawszych zestawów badań dotyczących stosowania leku Ozempic właśnie w celu redukcji masy ciała u osób otyłych było badanie STEP. I tu szczególnie ciekawe wydaje się badanie STEP jeden, opublikowane w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W badaniu tym porównano skuteczność i bezpieczeństwo semaglutydu w dawce dwa i cztery dziesiąte miligrama z placebo u osób z otyłością lub nadwagą i towarzyszącymi czynnikami ryzyka, jak dodatkowe zaburzenia zdrowotne. I w tym badaniu uczestniczyło ponad tysiąc dziewięćset osób dorosłych z otyłością lub nadwagą, którzy otrzymywali no, albo ten semaglutyd w dawce dwa i cztery dziesiąte miligrama raz w tygodniu, albo placebo. Wszyscy uczestnicy równocześnie przechodzili program zmiany stylu życia obejmujący dietę niskokaloryczną i w którym otrzymali też zalecenia dotyczące aktywności fizycznej. Badanie trwało sześćdziesiąt osiem tygodni. Wyniki badania wykazały, że uczestnicy przyjmujący semaglutyd osiągnęli znacznie większą redukcję masy ciała w porównaniu z grupą otrzymującą placebo. Średnia utrata masy ciała w grupie semaglutydu wynosiła niecałe piętnaście procent, co dało około piętnastu kilogramów, podczas gdy w grupie placebo średnia utrata masy ciała wynosiła dwa i cztery dziesiąte procent, co stanowiło około dwa i sześć dziesiątych kilograma. Jednak musimy pamiętać, że badanie STEP jeden oceniało semaglutyd w dawce dwa i cztery dziesiąte miligrama, która jest sporo wyższa niż standardowa dawka stosowana w leczeniu cukrzycy typu drugiego, co zazwyczaj wynosi jeden miligram. Oprócz badania STEP jeden istnieje również kilka innych badań z serii STEP, które oceniają skuteczność i bezpieczeństwo semaglutydu w leczeniu otyłości. I przedstawię Wam w skrócie jeszcze dwa z nich, bo warto je znać. Badanie STEP dwa oceniało semaglutyd u osób z otyłością i cukrzycą typu drugiego. Uczestnicy zostali losowo przydzieleni do jednej z trzech grup. Jedna przyjmowała semaglutyd w dawce dwa i cztery dziesiąte miligrama, druga w dawce jeden miligram, a trzecia grupa otrzymywała placebo. No i wszystkie te grupy otrzymały dodatkowo zalecenia dotyczące zmiany stylu życia.
Po sześćdziesięciu ośmiu tygodniach okazało się, że uczestnicy w grupie semaglutydu dwa i cztery dziesiąte miligrama, czyli tej największej, osiągnęli większą utratę masy ciała oraz lepszą kontrolę poziomu cukru we krwi w porównaniu z grupami semaglutydu jeden miligram oraz placebo. No co oczywiście pokazuje nam tutaj, że dawka robi tu dużą różnicę. Z kolei badanie STEP trzy koncentrowało się na połączeniu semaglutydu i intensywnych zmian w stylu życia za pomocą programu I L M, czyli Intensive Lifestyle Management, co w kontekście badań nad otyłością i lekami takimi jak semaglutyd zazwyczaj dotyczy, e, tego, że ci badani otrzymują spersonalizowany plan zmian dotyczących diety, aktywności fizycznej, wsparcie psychologiczne i edukację zdrowotną, a z kolei S S M, czyli Standard Support for Lifestyle Management, dotyczyło mniej intensywnych i mniej spersonalizowanych zmian, czyli badani dostali po prostu ogólne wytyczne. I w tym badaniu uczestnicy zostali podzieleni aż na cztery grupy, gdzie sprawdzano każdą możliwą kombinację. Po sześćdziesięciu ośmiu tygodniach wyniki wykazały, że uczestnicy z grup, w których dołączano ten lek, zawsze osiągali istotnie większą utratę masy ciała w porównaniu z analogicznymi grupami, ale które tego leku nie przyjmowały. Wszystkie te badania wykazały, że semaglutyd w dawce dwa i cztery dziesiąte miligrama podawany raz w tygodniu prowadził do istotnej utraty masy ciała u osób z otyłością i nadwagą i z współistniejącą cukrzycą typu drugiego. W Polsce lekarze mogą przepisać lek z semaglutydem pacjentom z cukrzycą typu drugiego, gdy inne leki oraz zmiany stylu życia, takie jak dieta i ćwiczenia między innymi, nie przynoszą oczekiwanych rezultatów w kontrolowaniu poziomu cukru we krwi. Ozempic może być przepisywany jako monoterapia lub jako dodatek do innych leków przeciwcukrzycowych. Natomiast jeśli chodzi wyłącznie o redukcję masy ciała u osób otyłych, to lekarze mogą przepisywać semaglutyd w przypadkach otyłości z towarzyszącymi chorobami, takimi jak cukrzyca typu drugiego, szczególnie jeśli inne metody leczenia otyłości, takie jak między innymi zmiany stylu życia czy inne leki, nie przyniosły zadowalających rezultatów. Ważne jest, aby skonsultować się jednak z lekarzem przed zastosowaniem semaglutydu w celu redukcji masy ciała, ponieważ musi lekarz sam ocenić, czy ten lek jest odpowiedni dla danej osoby, no i przede wszystkim ustalić odpowiednią dla niego dawkę. W każdym przypadku decyzja o przepisaniu Ozempiku będzie zależała od indywidualnej sytuacji pacjenta, oceny ryzyka oraz korzyści terapeutycznych i potencjalnych skutków ubocznych leku. Ozempic przepisywany jest na receptę w formie zastrzyku podskórnego, który przyjmuje się raz w tygodniu za pomocą gotowych do użycia penów iniekcyjnych, które ułatwiają dokładne dawkowanie i samodzielne podawanie leku przez osobę go stosującą. Nieoficjalnie mówi się o tym, że skutkiem ubocznym stosowania leku Ozempic może być tak zwana ozempikowa twarz. Określa się tak pojawienie się większej ilości oznak starzenia na twarzy, takich jak więcej zmarszczek i widoczne zwiotczenie skóry spowodowane utratą tkanki tłuszczowej, co może prowadzić do efektu obwisłej twarzy. Jednak termin ozempikowa twarz nie jest powszechnie używany ani nie jest oficjalnym określeniem w odniesieniu do leku Ozempic.
To po prostu naturalne skutki odchudzania u osób, które w dość krótkim tempie zredukują dużą ilość tkanki tłuszczowej, w tym oczywiście tkanki tłuszczowej na twarzy. Zazwyczaj dotyczy to osób starszych, których skóra nie jest już tak elastyczna. Stosowanie leku z semaglutydem może powodować pewne niepożądane efekty uboczne, ale nie ma powszechnie opisanego związku między tym lekiem a zmianami w wyglądzie twarzy i nie powinno się łączyć tych zmian bezpośrednio z lekiem, a po prostu ze znaczną redukcją masy ciała. No dobra, ale czy są w takim razie jakieś skutki uboczne? Szacuje się, że około dziesięć procent osób przyjmujących analogi G L P jeden, czyli właśnie semaglutyd, nie odczuje efektów, nie schudnie, choćby zastrzyki robiło sobie codziennie. Spora grupa osób odczuje też takie skutki uboczne jak nudności, zaparcia, biegunki, zawroty głowy, co jest najczęściej występującymi skutkami ubocznymi. I choć u większości osób, które brały udział w badaniach naukowych, dolegliwości te po jakimś czasie ustępowały, to jednak była to również jedna z najczęstszych przyczyn przerywania terapii przez osoby biorące udział w badaniach nad tym lekiem. Ozempic stał się aktualnie modny. Jednak błędnym jest przekonanie, że sam lek wystarczy. W internecie można przeczytać wiele historii o efektach jojo, bo po prostu bez zmian w stylu życia taka redukcja masy ciała nie będzie długoterminowa. Taki lek nie będzie niwelować skutków przetworzonego jedzenia, przejadania się oraz nie sprawi, że aktywność fizyczna nagle przestanie mieć znaczenie dla naszego zdrowia. A niestety wiele osób, które chce zastosować ten lek tylko w celu odchudzającym, zapomina o roli codziennych nawyków i o tym, że leku nie bierze się w nieskończoność, a co za tym idzie, kiedyś wróci normalny apetyt. Tylko że wtedy będziemy w sytuacji, kiedy przez kilka miesięcy stosowaliśmy lek, który blokował nasz apetyt, przez co organizm dostawał głodowe porcje. Powrót do normalnych porcji może spowodować efekt jojo, a brak powrotu do normalnych porcji z kolei może spowodować rozregulowanie pracy tarczycy, hormonów płciowych i generalnie wszystkie konsekwencje, które za tym idą na skutek właśnie niedożywienia. Otyłość to choroba, którą powinno się leczyć u specjalisty, bo ma tendencję do nawrotów. I w wielu sytuacjach sama dieta i aktywność fizyczna okazuje się niewystarczająca, ale też zbyt często problem leży głębiej, a nie tylko w samym sposobie odżywiania. Praca z psychoterapeutą czy psychodietetykiem może być tutaj również niezbędna. Jednak jeśli do walki z otyłością dorzucamy leki, to zawsze to powinno być pod okiem lekarza, który podkreśli rolę jednoczesnego wprowadzania innych zmian w stylu życia. I wiem, że takie szybkie rozwiązania są kuszące, ale to muszą być zawsze działania odpowiedzialne. I nawet jeśli jest wskazanie medyczne do zastosowania farmakoterapii w przypadku otyłości, nigdy nie zwolni to danej osoby z potrzeby wprowadzenia zdrowych nawyków w stylu życia. Nigdy, bo to jedynie codzienne wybory będą w stanie podtrzymać ten efekt, a co za tym idzie i zdrowie. Na dziś to tyle. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, zostaw komentarz o treści jojo. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
I ain't a person who understands all the clockwork of our romance. You make me feel so alive.